Nie posiedzieć Kuba tak sobie i popatrzeć na nasze piękne miasto. Jo, siemanko, z tej strony Kuba.
Elo.
I dzisiaj będziemy właśnie leżeć. Idź Kuba na leżak, będziemy oglądać. Nie wiem. A w sumie nie wiem, czy to w ogóle wrzucę na YouTube, no bo tylko siedzimy i patrzymy. Aha, tak pięknie. Ale pięknie.
Stary.
Ej, ktoś tam biegnie.
Gdzie?
Tam na dole, chodź, idziemy. Szybko.
Ja skaczę z dachu.
Nie, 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 stary, nie skacze. Z, normalnie zejdziemy.
A gdzie był ten?
Nie wiem, chodź tam, tam, tam był. Czekajcie sobie. Dobra, idziemy. Kuba, dawaj. Kuba, Kuba, stary, rura, szybko.
Czekaj.
Szybko biegniemy, biegniemy szybko.
Uff.
Zamknij drzwi jakby co. Cześć, Glamrock Freddy. Chłopa, chłopa, chłopaki, uważajcie na inne animatroniki. Dobra, ale... Czekaj, a dlaczego nagle przyszłeś? Yy, nie wiem, po co tu przyszedł Kuba, jak myślisz?
Nie wiem, dobra,
Aha. No i poleciał.
Eee,
Kuba, to my musimy uzbrajać się.
co?
No, w zbroję, stary.
Nie mam zbroi.
Czekaj, czekaj. O, no to chodź do zbrojowni. On już tam uciekł. Widać go?
Nie. Co ja drogą idę? O ty tam stoi na moście.
Tu nie ma mostu.
Znaczy tutaj jest, tutaj jest.
No czekaj.
E,
Stary, wpadłem do wody. Dobra, to idziemy do zbrojowego, stary. Przestań robić ten. Dzień dobry.
Aha, chodź.
Dzień dobry. My chcemy kupić zbroję na bardzo ważny atak, więc proszę tutaj pieniążki, tutaj takie y, grosiki, tutaj. Czekaj, Kuba, muszę dawać ciągle. Dobra. I my będziemy poczekani i widzimy się zaraz. Chodź, Kuba. Więc my sobie tu poczekamy. Ej, Kuba, ile my już tu siedzimy?
Nie wiem.
Ale bardzo długo. Oj, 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 oj. Co się... Chłopaki, już można wejść. Dobra, serio, idziemy? Serio, idziemy. Dzień dobry, yy, znaczy, Boże, dzień dobry. Możemy nasze zbroje? Tak, tak. To dla ciebie.
<gasps> Dzięki! Uuu. A to dla ciebie. Skórzana zbroja. Czuję. Stary, musimy to ubrać. Teraz, w tym momencie. I stary, niechcący wziąłem ci twoją klatę, masz. I łuk ci też niechcący wziąłem. Dobra, to dziękujemy.
Dobra.
Chodź. Zamknij drzwi za sobą. O, stary, jak leje. Czekaj. A możemy tutaj... Możemy tutaj poczekać, aż się przestanie lać? Bo ja musiałam komendą zmienić ten, bo to mi przeszkadzało, ale chodź tutaj. Pływałam, bo napisałem. Coś na czacie. Gdzie ty jesteś?
Tutaj, za tobą.
Prima please. Myślałeś, że wpisałem komendą? Nie, sam się zbo... Dobra, mm, chodź, musimy uzbroić naszą bazę.
Tutaj. Na dach?
Ciekawe, jako, jaki pierwszy animatronik przyjdzie. Czekajcie. Idziemy na górę.
Na dach?
Nie, po prostu... W sumie może na dach. I do twojego pokoju od razu.
Dobra.
W twoim pokoju najlepiej się ten... Zrobi, się walczy. Nie wiem, po prostu. Tutaj daj, tu kraty są. Czekajcie sobie. No cześć Freddy, dasz nam potrzebne materiały, bo jakby wiesz o co chodzi, że nie, nie mamy jakby... No... O, dzięki. Dzięki, Freddy. Dobra, to dla ciebie chyba, Kuba. Stary, wziąłeś to?
No.
Dobra, Freddy. Dziękuję za wiaderko lawy. Hihi, stary. Stary dał mi wiaderko lawy. Jesteś pan. Pa, pa.
O, szysz.
Co ci dał?
Mleko, lawę.
Mi też ak akselotla dał. Więc widzowie, poczekamy sobie, aż wszystko nam da. Jak wiadomo, Freddy nam chyba dał wszystko. Więc możemy i, i iść robić, stary. Chodź tutaj.
Jeszcze.
Stary,
Co?
pamiętasz twój kodeks, kodeks na kanale?
Co?
Pamiętasz twój kodeks na kanale, jak mówiłeś, że o dwunastej zaczynamy filmiki?
No.
siódma czterdzieści, będzie czternaście.
Stary, trzeba tu obudować, bo to jest bardzo niebezpiecznie w tym naszym mieście. Stary, mówisz coś?
No po co?
Bo widzowie tak czekają i czekają, aż coś...
Stary, ja się zmęczyłem.
Czym?
Nie wiem.
Osiem oglądam wtedy. Nie strasz mnie, stary.
O wow!
Co?
Co mi bijesz?
Nie!
No to kto?
Widzieliście, widzowie, że ja nie uderzę go. Tu jest jeszcze z nami robot jeden. Tak by może mu się wymknęło. Dobra. Dobra, stary, robimy to już długo. O, stary! Widzowie, zostawcie łapkę w górę, co nie, Kuba?
No.
Na jego kanale też.
No. Stary, nagrałem dzisiaj nową piosenkę.
Co? No. Widzowie, dzisiaj nagrywamy nową piosenkę normalnie.
Ale na moim kanale.
No. Na moim. Ale zobaczymy jeszcze z czego.
No, na moim też.
Bo nie mo- możemy wam powiedzieć.
Mm.
No tutaj.
No.
Dobra, myślę, że już, tylko że jeszcze tutaj. Czekaj. Damy tutaj. Patrz, jak mrozi, mrozi mój kanał. Ale na moim kanale jest bardzo gorąco, więc wpadajcie. O stary, daj ten, ten tutaj, ten drugi tutaj. Stary, daj tutaj, tutaj, koło tego. Jak, co ty bierzesz? Tutaj. Stary, co ty robisz? Chodź, no to czekam, aż będzie noc i czekam na animatronik. I stary, y, nie jest jeszcze noc, a słyszeliśmy dziwne dźwięki. Zostaw ten dzwon, postaw go tu.
Czekaj.
Okay, więc chodźmy sprawdzić, co to było. Stary.
A.
Patrzę przez kratę, no i nic.
Usta.
Jestem Sandra. Nie cierpię nocy.
Bo cię wyjaśnię.
E, Sandrop. Chcę się tylko z wami pobawić.
Mam cię wyjaśnić. O, nie mogę.
Proszę, zabaweczki dla was. Stary, creeperki nam dał. Sandrop, y, lubię cię. Stary, gdzie ty? To coś na ucho. Co ty tam szepczesz? Nie, nie, nie. Nie chciałbym go spotkać nocą. Sandro, pobawimy się, jej, jej! Stary, chodź się bawić z nim.
Ja się już trochę boję.
Uuu. O, sorry, stary.
Wow.
Nie wiem. Ja, ja idę dać zabaweczkę do ciebie.
O wow.
Co on ma z tyłu głowy? Coś czarnego.
Co?
Nie wiem. Sandro.
Dobra.
No co ziobro? Proszę. Stary, dałam głowę szkieleta. Znaczy czaszkę.
Daj, daj to do mnie, dobra?
Nie, będziemy kolekcjonować. Czekaj. Wezmę to, wykopię, tą czaszkę i dam tutaj nad łóżkiem. Jakby wiesz, o co chodzi. Czekaj. No Sandro, to my się widzimy później. No, dobra, pa.
Aha. Lato.
Nie lata, tylko się wspina.
Aha.
To jest robot, stary.
Daj tu w środku.
Dobra, stary. Nie, nie, światło! Jest zachód, trzeba mieć światło. Światło najważniejsze.
Ty może pójdę? Ty. Bro.
Teraz jesteśmy bezpieczni. E, są ale... Trzeba to zabudować.
Ty, ku.
Stary, to jest łatwo zniszczalne później zniszczy. Co ty tam szepczesz? Nic, nic. Buduj dalej, my nie cierpimy nocy. Po prostu, co nie stary, nie cierpimy. Nie cierpimy, jak jest ciemno. Tak, rozstawaj te latarynki nad niem, po co?
Wywalaj!
Od razu lepiej, prawda, chłopaki? Stary, teraz niszczymy szybko. Nie, co wy robicie? Nie! Stary, szybciej.
Dobra, stary.
Musimy zrobić tak, żeby było ciemno po prostu. Nie, nie, nie! Co za bałagan! Stary, szybko to niszcz. Stary.
Ty to zniszcz?
Szybko. Stary, szybciej. Nie odzywa się, szybciej.
Co?
Szybko.
No to kurwa.
Nawet te pochodnie, te torcze. Dobra, stary. Co tam jeść? Jest. Nie, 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 dlaczego to zrobiliście? Włącz światło! Włącz światło!
Co to było?
Niegrzeczny chłopiec, niegrzeczny. Dobranocka już się skończyła. Kogoś czeka kara. Zamknij ryj pieprzony. Spier z naszej posesji. Ser, tak to się robi. Madi Games umie pokonać, co nie? Gracz Mundro został zabity przez Madi. Jeszcze tu wrócę.
To jasne, zamknij się.
Dobra, stary, ho. Sorry, ale tu ciemno. Postaw jedno, jednego torcza.
Ty po prostu.
Albo milion torczy. No bo w końcu nie chcę tak ciemno, bo nic nie widzę. No my czekam na kolejne.
Aha. Ej, Madi, wstawaj!
Co?
Kolejny animatronik.
Co? Mm. Serio?
Oj.
A kto tym razem?
Nie wiem.
Gdzie on? Serio, ktoś tam był.
Gdzie?
Tam się jeszcze dywany, stary. Stary, uważaj!
O, co? Wow! Stary! Wow!
Stary!
A!
Co on ci robi?
O! O! Stary! O! O! O!
Stary, gdzie ty?
O! Za tobą. O, ty. O! O!
Zostaw go.
O!
No nie, stary. Stary.
Stary.
O, stary.
O! Stary! Stary!
Stary!
Stary!
Stary? O nie. O ty.
Sorry Foxy, lubię cię, ale...
Został zastrzelony przez Madi Games.
No i sayonara. Weź załóż zbroję, stary. I stary, nagrywa się już.
A ja mam tylko gatki.
Dobra, no to załóż te gadki.
No.
A tym razem będę patrzył i nie będę zabijał, tak? Ty może, okej?
Ej, mam marchewki, chcesz? Co?
Okay? Ona tam je marchewkę. Stary, idziesz? Już się nagrywa.
No.
Idziesz?
No, ja chcę.
Co dobra. Mm, co robimy?
Nie no.
Sorry. Chica!
Oła!
Zostaw Kubę.
Chica został zastrzelony przez
Yeah, stary. Daj mi jedno ciastko, Chiki. Słyszę?
Oła, nie bij mnie.
No to dawaj. Ale to ciastko, Chiki. W ogóle mi serduszka znikły. What the... Sorry, mi serduszka znikły. Nie pokazuje mi ilości. What the... Czekajcie, naprawię to. Dobra, bo Kuba puścił rozdymkę, no i teraz, no dobra. To by było na trzeciego odcinka, gdzie jest Kuba?
Ej, na dworze.
Chodź tutaj. <clears throat> Wyjdź przed dom. O, stary, czekaj.
No. Już.
Czekaj, już idę do ciebie. Dobra, to naszego odcinka, jak wam się podobało, jak broniliśmy się przez, przed e, animatronikami, to dajcie łapkę w górę, no i cześć!
Ej, no terror. Dobra.